Ziemia przeminie. Ekolodzy mogą się starać, ale będzie nowa ziemia. Nowa ziemia. Ludzie mówią tak, ja wierzę w Boga. W co wierzysz? Często pytam. Bo On powiedział, ja jestem prawda. Prawda. Czy znasz Jego poglądy? Czy weryfikujesz Jego poglądy? Czy wiesz, co On powiedział w każdej dziedzinie? Czy na to postawiłeś? Czy Jego poglądy są twoimi poglądami? Oto wiara w imię Jezus w praktyce. Nie to, że żył taki człowiek jak Jezus, bo w to się nie trzeba wierzyć, bo na to jest najwięcej materiału dowodowego. Najwięcej rękopisów zachowało się właśnie z tego. Tam druga była chyba Iliada czy Odyseja. Z wszystkich dzieł w historii, a pierwsze były przekłady ewangeliczne, więc nie o to chodzi, że wiara Jezusa to, że żył taki człowiek dwa tysiące lat temu. Czy ty wierzysz w to, co On zrobił? Czy ty wierzysz w to, że przelał swoją krew, abyś ty nigdy nie był sądzony? Czy wierzysz w to, że On zapłacił za twoją niezależność? Bo, on, bo Bóg powiedział tak, że pokochał w, w ten sposób, pokocham świat. Nie w inny sposób. W ten sposób, że dam swojego Syna, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny.